Przechodzisz tu i tu. Czyli raz, dwa, trzy.
Futbol freestyle jest to dyscyplina e, sportowa, która istnieje od około dwunastu lat. E, jest to sztuka wykonywania trików e, z piłką nożną. I tutaj jako jedna z pierwszych akademii w Europie będziemy uczyć tego sportu, ale nie tylko, przede wszystkim perfekcyjnego opanowania piłki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, piętnaście, brawo!
Dla osób, które będą chciały się wyróżniać techniką na boisku, na pewno super zajęcia, ale także dla przyszłych freestyle'owców lub y, graczy street soccer. Przyjmujemy od dziewiątego roku życia y, młodzież. Nie ma określonej górnej, y, górnych lat, tak? Y, dlatego, bo na przykład ja czy Szymon Skalski, mistrz świata, który dzisiaj prezentował się tutaj, y, zaczęliśmy w wieku, ja zacząłem w wieku szesnastu lat, Szymon w wieku piętnastu, więc nigdy nie jest za późno na, na za, zaczęcie przygody z football freestylem.
Warto trenować dla samego siebie. Przede wszystkim to jest duża satysfakcja, jeśli czegoś się nauczymy, to po pierwsze. Po drugie, no jest to kreatywny sport, coś nowego. Ten sport teraz rośnie w Polsce, rośniemy w siłę, tak mogę tak powiedzieć, bo, ponieważ polscy zawodnicy na Mistrzostwach Świata czy to Europy zazwyczaj stawają na podium, więc jesteśmy taką potęgą. I dla młodych ludzi, którzy zaczynają ten sport, jeśli miałbym ich zachęcić, to mogę powiedzieć, że dzięki temu rozwiną nie tylko swój charakter, ale także mają możliwość spotykać się z innymi freestyle'owcami z całego świata na zawodach, poprzez co kształcić również swój język, czy to nawet język angielski. Do tego, tak jak już wspomniałem, satysfakcja dla samego siebie oraz coś ciekawego, prawda? Na pewno nie będzie to siedzenie przed komputerem.
Fajnie spędzany czas z piłką. Konrad, który będzie prowadził zajęcia, jest, no jest mistrzem Polski z Żerkowa. W Żerkowie odbywają się jedne z największych zawodów w Polsce, więc ma duże pojęcie o tym, co robi i ma bardzo dobre podejście do, do młodych, czy to dzieciaków, czy, czy młodzieży, więc myślę, że dobrze się z nim dogadają i wiele się od niego nauczą.
Zapraszamy serdecznie wszystkich we wtorki i w czwartki do gimnazjum numer siedem, ulica Wańkowicza dwadzieścia sześć. Godziny to jest szesnasta trzydzieści do siedemnastej czterdzieści pięć pierwsza grupa i od siedemnastej czterdzieści pięć do godziny dziewiętnastej grupa druga. Zapisy na naszej stronie facebookowej, na naszym profilu. Tak, serdecznie zapraszamy. Akademia Freestyle Leo Bałtyk Koszalin.